Proszę Państwa, no same dobre wiadomości, wreszcie jakaś dobra wiadomość, bo wielu z Państwa mnie tu chłoszcze bezlitośnie, pryncypialnie, że podaję same złe wiadomości, no więc żeby tutaj Państwa udelektować, to wreszcie jakaś dobra wiadomość. Ukazała się moja książka w wydawnictwie Capital Book, Rzeczpospolita Judaszy, czyli slalom między volksistami. Ona się składa z dwóch takich wątków. Opisu 30-letniego planu obrabowania Polski, którego finałem jest ustawa 447, no i takiego slalomu właśnie między folksistami, który się dokonuje na skutek tego, że Polska raz trafia pod kuratelę jednego strategicznego partnera, raz pod kuratelę innego strategicznego partnera, jeszcze trzeciego, no i w związku z tym musi wykonywać slalomy. Proszę Państwa, od 1 lipca rusza sprzedaż tej książki przez księgarnię wysyłkową www.capitalbook.com.pl. No i zachęcam Państwa, żebyście Państwo z tej możliwości korzystali, dlatego że każdy egzemplarz tej książki, tą drogą nabywany, będzie opatrzony dedykacją odręczną, a jeżeli ktoś z Państwa sobie życzy dedykacji imiennej, no to będzie również opatrzony dedykacją imienną. Jak Państwo widzicie, full service jest, także zachęcam Państwa, żeby z tej możliwości korzystać, tym bardziej, że obok po rozprowadzeniu tomu pierwszego ukaże się lada moment tom drugi, który czasowo będzie docierał aż do aktualnych momentów, to znaczy do ostatnich miesięcy, a konkretnie do wiosny bieżącego roku, bo ostatnia publikacja właśnie pochodzi z tego okresu. Także jeszcze przy okazji zapraszam Państwa na uroczystość promocji książki 18 lipca bieżącego roku o godzinie 18:30 w domu dziennikarza przy ulicy Foksal 35. Uczestnikami tej uroczystości, tej uroczystej promocji będzie nie tylko wydawca tej książki, pan Jarosław Kornaś, ale również zaszczycą swoją obecnością tę promocję panowie Witold Gadowski i Marian Miszalski, a być może nawet sam pan Rafał Ziemkiewicz. No więc zapraszam na tę ucztę duchową, no bo moja obecność to będzie jak gdyby oczywista oczywistość jako autora, ale Sam jestem ciekaw, co właśnie ci wymienieni przed chwilą panowie będą o tej książce mieli do powiedzenia. Skoro ja jestem taki zaciekawiony, to być może Państwo też jesteście zaciekawieni, dlatego że każdy z tych autorów jest bardzo poczytny. No i każdy z nich też napisał wiele książek, zwłaszcza kolega Rafał Ziemkiewicz, którego znam jeszcze od czasów, kiedy był studentem polonistyki, no ale już wtedy pisał bardzo ciekawe książki, co tylko ilustruje trafność perskiego przysłowia, że dobry kogut w jajku pieje. Proszę Państwa, książka Rzeczpospolita Judaszy, czyli slalom między volkslistami, jak już tytuł sugeruje, obejmuje dwa wątki polityki polskiej, czy w ogóle sytuacji Polski. Pierwszy wątek to jest ten 30-letni plan obrabowania Polski. To się zaczyna od roku 1990, kiedy w środowiskach diaspory żydowskiej, tych organizacji przemysłu Holokaustu w Stanach Zjednoczonych, pojawiło się pod adresem narodu polskiego takie dziwaczne oskarżenie, że w obliczu Holokaustu zachował się biernie. No, nie bardzo wiedzieliśmy wtedy, o co chodzi, właściwie w jakim celu to dziwaczne oskarżenie jest kolportowane, ale wkrótce sytuacja się wyjaśniła, bo w 1994 roku 8 polityków amerykańskich wystosowało list do ówczesnego sekretarza stanu Warrena Christophera, żeby Departament Stanu ostrzegł rządy państw środkowej Europy, że jeżeli nie zadośćuczynią żydowskim roszczeniom majątkowym, to stosunki Stanów Zjednoczonych z tymi państwami się pogorszą. Ponieważ wtedy na czele listy priorytetów politycznych wszystkich państw środkowoeuropejskich wpisana została intencja przystąpienia do NATO, którego Stany Zjednoczone są politycznym kierownikiem, no to zapowiedź pogorszenia stosunków ze Stanami oznaczać mogła szlaban w przystąpieniu do NATO. Rząd polski, bo takie ostrzeżenie, o ile mi wiadomo, nie zostało skierowane, ale nastąpił przeciek tego listu, o którym mówiłem, do prasy amerykańskiej. No i rząd polski aluzję zrozumiał i skierował do Sejmu projekt ustawy o stosunku państwa do gmin wyznaniowych żydowskich. Ta ustawa składała się z dwóch części, oprócz takich przepisów administracyjnej natury, jak stosunki w nowych warunkach ustrojowych ze związkami wyznaniowymi, między innymi ze Związkiem Wyznania Mojżeszowego układać, jeszcze miała drugą część w postaci przepisów o transferze majątkowym w nieruchomościach na rzecz 9 istniejących podówczas gmin żydowskich w Polsce i Światowej Organizacji Restytucji Mienia Żydowskiego w Nowym Jorku. Ta ustawa weszła w życie w 1997 roku i jest realizowana do dnia dzisiejszego. Mówiąc nawiasem, uzasadnienie projektu rządowego zawierało taką informację, że nie można określić finansowych konsekwencji wejścia w życie tej ustawy. No i rzeczywiście ona jest do tej pory realizowana, tam różne zabawne incydenty temu towarzyszą, ale zanim jeszcze ta ustawa weszła w życie, to w kwietniu 1996 roku na mitingu w Buenos Aires ówczesny sekretarz Światowego Kongresu Żydów, później z niego wydalony pod zarzutem malwersacji, Izrael Singer, powiedział, że jeżeli Polska nie da zadośćuczyni, bo to jest owszem, to dobrze, że tak zrobiła na rzecz gmin żydowskich, ale jeżeli nie zadośćuczyni roszczeniom wynikającym z tak zwanej własności bezdziedzicznej, to będzie upokarzana na arenie międzynarodowej. No i to upokarzanie zmaterializowało się w postaci uroczystości w Jedwabnem, jednej i drugiej, bo pierwsza to była w 2001 roku, następna w 2011. Naród polski został oskarżony w rezultacie tego całego procesu nie o bierność, tylko najpierw o współudział w Holokauście, a potem o udział samodzielny. W związku z tym i niestety te oskarżenia zostały potwierdzone przez najwyższych przedstawicieli konstytucyjnych państwa polskiego, prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego i prezydenta Bronisława Komorowskiego. No i teraz jesteśmy w fazie finalnej, to znaczy w Stanach Zjednoczonych w ubiegłym roku została uchwalona ustawa 447. Sens prawny tej ustawy sprowadza się do tego, że Stany Zjednoczone przyjęły na siebie obowiązek dopilnowania, żeby Polska między innymi te roszczenia żydowskie odnoszące się do własności bezdziedzicznej zrealizowała. No a na jesieni, w październiku tego roku sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych, pan Pompeo, będzie musiał zgodnie z tą ustawą złożyć kongresowi doroczne sprawozdanie z tego, jak Polska między innymi te roszczenia realizuje. Różni ludzie próbują nas przekonać, że ta ustawa to Polski nie dotyczy, że ta ustawa w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Tu nawet pani Georgetta Mosbacher tak nam powiedziała, no w ustach ambasadora Stanów Zjednoczonych to brzmi zabawnie, że Stany Zjednoczone uchwalają ustawy bez znaczenia, prezydent Stanów Zjednoczonych takie ustawy podpisuje, no ale nie ma żadnego powodu, żeby pani Żorżecie w tej sprawie wierzyć. Pani Żorżeta zresztą dała się poznać jako bardzo oryginalna osoba. No i widać wyraźnie, że dostała rozkaz uczestniczenia w tej zmowie milczenia i w procesie usypiania czujności społeczeństwa polskiego, nad którym moim zdaniem zawisło największe zagrożenie od 1939 roku. I to ten wątek jest właśnie w książce mojej przypomniany. Pierwsza publikacja to jest właśnie Ogłaszam alarm, bo to już w ubiegłym, znaczy na przełomie 2017-2018 roku już każdy, kto trochę ma oleju w głowie, zorientował się, że żarty się skończyły, że teraz przechodzimy już do fazy finalnej. No i w dalszej części to są publikacje pokazujące, w jaki sposób do tego dochodziło. Wydaje mi się, że celowe jest przypomnienie tego, żebyśmy właśnie zrozumieli powagę sytuacji. Drugim wątkiem książki jest ten slalom między volkslistami. Otóż Polska, podobnie jak tu inne państwa, no, pozostaje pod kuratelą raz jednego mocarstwa, raz innego mocarstwa, a raz trzeciego mocarstwa. No i każde z tych mocarstw ma tu swoją polityczną ekspozyturę. Te polityczne ekspozytury też mają dosyć długi, bo już ponad 30-letni rodowód, właściwie 30-letni. Otóż w drugiej połowie lat 80. po spotkaniu Michała Gorbaczowa i prezydenta Ronalda Reagana w Reykjaviku na Islandii w 1986 roku okazało się, że istotnym elementem tego nowego porządku politycznego w Europie, który miałby zastąpić porządek jałtański, a który właśnie obydwaj przywódcy mozolnie zaczęli tam konstruować, będzie ewakuacja Imperium Sowieckiego ze środkowej Europy. Ta ewakuacja nastąpiła prawie 10 lat później, ale wtedy pojawiła się wiarygodna jej zapowiedź i ta zapowiedź wywołała bardzo wielki rezonans w państwach środkowej Europy, który się objawił w tym, że elity komunistyczne, szukając sposobu na zapewnienie sobie odpowiedniego miejsca, że tak powiem, statusu społecznego w nowych warunkach ustrojowych, zaczęły rozkradać Majątek państwowy, no i nastąpiło tak zwane uwłaszczenie nomenklatury. Drugim takim systemowym wątkiem przygotowań do transformacji ustrojowej była selekcja kadrowa w strukturach opozycji demokratycznej, żeby wyłonić w rezultacie taką reprezentację strony społecznej, do której wywiad wojskowy, bo wywiad wojskowy wtedy już nie partia sprawował w Polsce władzę, do której wywiad wojskowy mógłby mieć zaufanie. I to się udało w 100% jedno i drugie, ale oprócz tego pojawił się trzeci taki nurt przygotowań do transformacji ustrojowej, przygotowań prywatnych. Otóż najtwardszym jądrem systemu komunistycznego była oczywiście bezpieka. No i ci bezpieczniacy, zorientowawszy się, że no tu nastąpi transformacja ustrojowa, zaczęli przewerbowywać się, bo zdawali sobie sprawę, że w tej sytuacji nastąpiło odwrócenie sojuszy politycznych i wojskowych. No i zaczęli przewerbowywać się na służbę do central wywiadowczych naszych przyszłych sojuszników. I to się też udało. Jedni się przewerbowali na służbę do CIA, tam amerykańskich tajnych służb, inni do niemieckiej BND, inni jeszcze do izraelskiego Mossadu, jeszcze inni zostali przy GRU, bo nie zmienia się koni podczas przeprawy. No i w rezultacie to posłużyło mi za podstawę mojej ulubionej teorii spiskowej, że Polską rządzą rotacyjnie trzy stronnictwa. Stronnictwo ruskie, stronnictwo pruskie i stronnictwo amerykańsko-żydowskie. I w zależności od tego, pod czyją kuratelę, pod kuratelę jakiej centrali wywiadowczej Polska aktualnie przechodzi, bo to się zmieniało na przykład po resecie dokonanym przez prezydenta Obamę w stosunkach amerykańsko-rosyjskich 17 września 2009 roku. Polska spod kurateli amerykańskiej przeszła pod kuratelę strategicznych partnerów, czyli Rosji i Niemiec, ale przede wszystkim Niemiec, dlatego że strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie opiera się na podziale Europy Środkowej na strefę niemiecką i strefę rosyjską i Polska jest w strefie niemieckiej, co Rosjanie tam mniej więcej, dopóki istnieje oczywiście strategiczne partnerstwo niemiecko-rosyjskie, to Rosjanie to respektują. Ale w 2013 roku prezydent Obama zresetował swój reset w stosunkach amerykańsko-rosyjskich, wrócił takim wejściem smoka, Stany Zjednoczone wróciły do aktywnej polityki w tej części Europy, no i Polska znowu przeszła, tym razem na dobre, pod kuratelę amerykańską, co Zaowocowało między innymi przegraną w wyborach prezydenckich w 2015 roku Bronisława Komorowskiego i przegraną zdjęciem z pozycji lidera Platformy Obywatelskiej, która jest polityczną ekspozyturą Stronnictwa Pruskiego, a zajęciem pozycji lidera przez Prawo i Sprawiedliwość, które uważam za polityczną ekspozyturę Stronnictwa Amerykańsko-Żydowskiego ze wszystkimi niestety tego konsekwencjami. Proszę Państwa, i to właśnie jest ten slalom między volkslistami, bo co to jest volkslista? No starsi ludzie to pamiętają, że w czasie okupacji niemieckiej wielu obywatelom polskim proponowano podpisanie tak zwanej Volkslisty, która polegała na tym, że takie osoby wyrzekały się narodowości polskiej i deklarowały się, że są narodowości niemieckiej, za co tam miały różne przywileje. No i oczywiście po wojnie to się trochę z tego wstydziły, ale natychmiast UB z tego <laughs> skorzystało i postawiło tym Volksdeutschom propozycję do odrzucenia, którą oni na ogół przyjmowali. No i te zależności, te sytuacje reprodukują się w kolejnych pokoleniach tych dynastii volksdeutschowsko-ubeckich. I proszę Państwa, o tym jest ten drugi wątek książki, więc dlatego wydaje mi się, że jeśli ktoś chce poznać taką niezafałszowaną historię ostatnich kilkunastu, a co najmniej 10 lat naszego nieszczęśliwego kraju, to powinien do tej książki sięgnąć, do czego Państwa gorąco, jako również autor, zachęcam.